Sobota drugiego tygodnia adwentowego. Eliasz już przyszedł, a nie poznali go. Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu.
Mistrzu, czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? Na tak sformułowane pytanie apostołów Jezus odpowiada twierdząco, ale dodaje ważne wyjaśnienie, że w tym wypadku nie chodzi o rzeczywiste pojawienie się po raz drugi Eliasza, lecz o przyjście kogoś, kto wystąpi na jego podobieństwo, a więc w duchu i mocy tak wielkiego proroka. A takim wysłannikiem Bożym stał się Jan Chrzciciel. Stąd anioł, zapowiadając narodzenie Jana, mówił do, El- do Zachariasza: On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, ażeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, by przygotować Panu lud doskonały. Stale musimy wydawać walkę temu, co złe. Nie dzielić zła na drobne i wielkie. Przykładem takiej postawy są tu zarówno Eliasz, jak i Jan Chrzciciel.
Święty Jan Paweł drugi, ten papież, świadek Chrystusa, miłośnik Jego krzyża i zmartwychwstania, przychodzi dziś na to miejsce, aby dać świadectwo Chrystusowi, żyjącemu w duszach narodów, które kiedyś przyjęły Go jako drogę, prawdę i życie. Przychodzi wszystkie te narody i ludy wraz ze swoim własnym przygarnąć do serca Kościoła, do serca Matki Kościoła, której ufa bezgranicznie. Panie mój Boże, niech w naszych sercach zajaśnieje blask Twojej chwały i rozproszy ciemności grzechu, aby w chwili przyjścia Twojego Syna okazało się, że jesteśmy dziećmi światłości. Chcę pełnić Twoją wolę. Jezu, ufam Tobie. W dziesiątce Różańca Świętego zawierzmy całą naszą Ojczyznę, aby pozostała wierna krzyżowi Ewangelii, aby swoje lepsze jutro zawsze budowała na wartościach płynących z Ewangelii.
Tajemnica zwiastowania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze, a szczególnie te, które Twego miłosierdzia najbardziej potrzebują. O Matko Miłosierdzia, uproś nam u Boga pokój. Bóg zapłać za wspólną modlitwę i rozważania.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Wszystkim modlącym się z nami szczęść Boże.